Pomiędzy 7 a 21 października 2003 roku 34. odcinek Eda, Eda i Ediego został przypadkowo wyemitowany tydzień przed planowaną emisją. Jego zawartość wzbudziła wiele kontrowersji, a także wywołała dziwny lęk u oglądających. Fabuła odcinka była na tyle paranormalna, że zyskał on rangę zakazany. Zamierzam wam teraz opowiedzieć całą fabułę 34 odcinka. Jakość odbiegała od innych produkcji, jednak utrzymywała się w normach. Głosy bohaterów były wzburzone i obniżone. Od czasu do czasu na ekranie pojawiały się linie biegnące z góry na dół. Podobne zjawisko można doświadczyć, oglądając filmy ze starych kaset VHS. Zachowanie postaci również było inne. Pałali do siebie wzajemną nienawiścią. Główni bohaterowie używali szczególnie wulgarnego języka, co kompletnie do nich nie pasowało. Odcinek zaczął się widokiem Ediego, maszerującego po ulicy wraz z Edem. Chudego Eda nie było z nimi. Po chwili Eddie zaczął się zmieniać. Jego oczy przybrały czerwony kolor, a Ed wydawał się jakby nieobecny. Włóczył się za Eddiem, ledwo poruszając nogami. Miał łzy w oczach, które natomiast były skierowane w nieznanym kierunku. Następnie widzimy Kevina, który jechał na swoim rowerze, zmierzając prosto na Edów. Obraz stał się rozmazany i można było usłyszeć niski jęk Ediego. Jednak nie mamy pewności, czy Kevin uderzył w Edów, gdyż ekran w tym momencie zrobił się czarny. Po chwili obraz powrócił i mogliśmy oglądać tę samą scenę. Tym razem jednak obraz zrobił się strasznie nieczytelny. Jedyne, co mogłeś zobaczyć, to zieloną plamę pędzącą w stronę żółtej plamy. Jednak ponownie pojawił się jęk, tym razem bardziej intensywny, oraz buczenie, które skutecznie zagłuszyło odgłosy Ediego. Potem pojawia się natychmiastowo scena ukazująca chudego Eda leżącego w łóżku Ediego. Przejście pomiędzy scenami nastąpiło tak szybko, że mógłbyś na ułamek sekundy poczuć niepokój. Nagle chudy Ed zaczął się poruszać. Ześlizgnął się z łóżka i maniakalnymi ruchami ciała próbował jakby się wydostać z pokoju. Po chwili zaczął wydawać z siebie jęki bezradności. Mogłoby się wydawać, że umiera. Obraz ponownie się rozmazał, po czym nastąpiło przybliżenie na drzwi frontowe. Takie ujęcie utrzymało się w bezruchu przez ponad 2 minuty. Nie było żadnych odgłosów. Jęki chudego Eda ustały. Po prostu w idealnej ciszy spoglądałeś na drzwi. Następnie została ukazana scena przedstawiająca Sarę i Jimmy'ego u lekarza. Chłopiec był zasłonięty przez wiszącą lampę. Oboje płakali. Sara próbowała mu dać otuchy, jednak Jimmy zdawał się to ignorować lub po prostu nie słyszeć Sary. Przez łzy zdołał z siebie wydusić tylko jedno. To boli, Sara.
To boli. Nagle otworzyły się drzwi i wszedł lekarz. Sara została wyprowadzona z pokoju, pozostawiając Jimmy'ego sam na sam z doktorem. Wtedy mogliśmy zobaczyć chłopca, a raczej to, co z niego zostało. Jego aparat był zniekształcony. Przednia szyna wygięta do góry, co spowodowało silne rozciągnięcie jego warg. Z dziąseł nieustannie kapała krew. Nie posiadał też kończyn górnych oraz miał porażenie kończyn dolnych. Zastanawiasz się, co się z nim stało? Został on brutalnie pobity przez innych bohaterów. Kiedy kamera ukazała jego zdeformowaną twarz, nagle wszystkie dźwięki ustały, a obraz zatrzymał się na twarzy chłopca. Ponownie w idealnej ciszy obserwowałeś Jimmy'ego przez dłuższą chwilę. Nagle widzimy Ediego biegnącego do swojego domu. Na jego twarzy malowała się panika. Otwiera on drzwi do swojego pokoju, po czym scena ponownie się zmienia. Nas siedzi na kanapie i czyta jakiś magazyn. Nagle za nią spod łóżka wyłania się Johnny w dosyć śmieszny sposób. Zaczął podskakiwać za nią, pozostając niezauważony. Wtedy Johnny zaczął połykać głowę Nas, co prawda nadal w kreskówkowym stylu, jednak to już nie było to samo. Dziewczyna zaczęła się rzucać, próbując się ratować, jednak w końcu przestała się ruszać. Wracamy do Ediego, który patrzy na martwego chudego Eda, leżącego na środku pokoju. Odcinek na tym się zakończył.